Siemaneczko, ja jestem Janosman i witam was w następnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku bijemy sobie już siedemnaście tysięcy pucharków. E, jak możecie w tym momencie zobaczyć, e, brakuje mi tylko trzech. E, w tym sezonie wbiłem już prawie tysiąc siedemset pucharków, tysiąc sześćset pucharków w tydzień wbiłem, więc myślę, że dość dużo. E, jeszcze został tydzień sezonu, dzisiaj jest poniedziałek, e, czyli ósmy dzień sezonu. No i e, postaram się wbić ogólnie w tym sezonie osiemnaście tysięcy pucharków, ale zobaczymy, czy to się uda. E, jak i jutro w gwiazdkowym openingu wydrobi mi jakiś nowy zadymiarz, to na pewno się uda, ale jak nie, no to zobaczymy, bo jest już trochę mi e, trudno grać takim zadymiarzami na tych pucharkach. Tylko dwóch mi zostało jeszcze na dwudziestym ranku, tak naprawdę jeden, a na pięćset pięćdziesięciu, no to powiedzmy trzech, no. Trzech jeszcze. Yy, I myślę, że sobie to może dzisiaj, może jutro wbiję. I jeszcze Leona wbiłem w ogóle na dziewięćset pucharków. Yy, jestem jak na ten moment, yy, nie wiem, z ósmy w Polsce? Zobaczę. Tak, ósmy. Byłem nawet yy, wyżej dużo, ze drugi chyba, ale to wcześniej, a po biciu dziewięciuset to szósty najwyżej. No ale pięć osób ma tysiąc, no co? Yy, ich raczej będzie mi trudno przegonić, ale postaram się w tym sezonie wbić tysiąc. No dobra, ale wbijamy to krukiem, te siedemnaście tysięcy. Jeszcze sobie otworzymy tego Brawlboxa i w ogóle to e, wymaksowałem konto, jak to by można było powiedzieć, czyli na każdym zadymiarzu mam już maksymalną ilość e, star pointsów, e, to znaczy power pointsów. Jak możecie w tym momencie zobaczyć, tylko leci mi gold ze skrzynek. Na wszystkich mam tysiąc sto, czyli od szóstego do dziewiątego poziomu już można ulepszyć. E, więc no... Zobaczymy, czy jutro uda się kogoś wydrobić. I jeden item w megaboxie to już jest nowy zadymiarz, więc zobaczymy. Jeszcze sobie nie ulepszę Dynamike'a, żeby móc na nim dostać Star Power i zobaczymy, czy się uda wydrobić. Tylko to będzie trochę słabe, jak będzie jeden item i pomyślę, że może będzie nowy zadymiarz, a to będzie Star Power. Ale zobaczymy. Eee, Okej. Okay. Zobaczymy, czy uda się wygrać tego Brawl Balla, ponieważ Kruk nie jest jakiś najlepszy na tę mapę, ale myślę, że jest okej. Okay. Okej, zostałem tutaj zabity przez e, Kruka, tutaj rywali. E, Primo nasz kampi. To moim zdaniem trochę głupio, powiem wam. Mm, Okej, okay, tutaj no. Nie wiem, e, spróbujemy tutaj e, coś strzelić na pewno. Nie wiem, co mówić kompletnie. W ogóle to przepraszam za mój głos, ale jestem trochę chory. Mam, mam katar i no tak będę mówił niestety. Okej, okay, trochę słabo tutaj na tą penę skoczyłem. Zobaczymy, czy uda się to wygrać. Może później zagram showdowna, jak się nie uda.
Yy, no, nawet na pewno. Yy, zagram sobie później Showdowna. Yy, ale teraz gramy to. Kurczę, lagi jakieś. Yy, no, chyba to przegramy, coś tak mi się wydaje. Aha, jeszcze strzeliłem sobie samobója, nie no. Ja to jestem czasami mądry, bardzo. No niestety, e, szkoda. Wielka szkoda. Tak wyszło, ale i tak by strzelili, więc nie ma, nie ma co nad tym płakać. Mają lepszą drużynę i tyle. Ta pani tutaj też dobra. No i to już chyba będzie koniec, a jeszcze nie. Jednak jeszcze nie koniec. Ale zaraz już będzie na pewno. No. No i strzelił, dobra. No to może jednak zagramy coś innego. Teraz mi brakuje już dziesięć pucharków, więc trochę więcej. Oczywiście. No, no to zagrajmy solo, bo jest nawet okej mapka pod kruka. Zobaczymy, czy uda się wygrać. No dobra, to lecimy. Yy, w ogóle to byłem już yy, w top trzysta w Polsce, nawet nie wiem, czy nie dwieście pięćdziesiąt. Na pe-, około dwieście pięćdziesiąt. A teraz jestem, e, jakiś tam trzysta sześćdziesiąty z tego powodu, że po prostu nie mam nowych zadymiarzy B i Max, tak mi się wydaje, bo jednak, e, gram i tak dość dużo. No wczoraj, e, trochę mniej mi się udało bić, bo z pięćdziesiąt, a zazwyczaj wbijałem z dwieście pięćdziesiąt codziennie. Nie, e, no, ale miałem dużo mniej czasu wczoraj i mm, już trochę trudniej mi się gra. Muszę tutaj uważać, bo nie chciałbym szybko zginąć. To by było na pewno niefajne. E, niestety będę musiał trochę pokampić, ale nie chcę stracić pucharków. Chyba logiczne. Mhm. Okej. Tam powinien być Bo, jeśli się nie mylę. Ale może i nie. I tam jest Daryl. Nie chciałbym, żeby mi tutaj podjechał. Ja mam trzy power cubes. Okej. O, tam jest gościu. Shelly? Shelly, dobra. Nie mogę jej trafić. O, trafiłem. Ale ma plaster, z tego co widzę. Ona już tutaj myśli, że ginie. Na spokojnie się ją zabije, dobra. I tego Dynamike'a jeszcze sobie podjadę. O nie, jeszcze bo tutaj jest, ale dobra. Ładnie przeżyłem jakoś. siedem power cubesów, więc myślę, że tutaj może się udać wygrać. I wbić dokładnie tutaj osiemnaście tysięcy. siedemnaście to znaczy. osiemnaście to jeszcze nie, nie tak szybko. Bez przesady. Okej. Okay. Myślę, że mogę sobie tutaj przejąć środek. Uff, tutaj Shelly nieźle wjechała.
O nie, serio, dobrze, dobrze, że to y, akurat grzybki mam. Piękne. E, Okej, okay, ten bo może mi tutaj mocno zagrozić, ale zresztą ta Shelly też trochę, z tego co widzę, to mam, jestem w trochę słabej sytuacji. Muszę ulta naładować i może jeszcze coś zrobię. No niestety jednak nie. Trzecie miejsce, no nic. Myślę, że wygra ta Shelly. Ma ulta, no powinna to wygrać. No. I wygrała. E, to zagrajmy sobie teraz duo. Może uda się wygrać. Zresztą dru- drugie miejsce to też już będzie. E, siedemnaście tysięcy. Przy okazji wbiję sobie kruka na siedemset, więc myślę, że spoko. Myślę, że bardzo spoko. E, Okej, mamy tu dwa power cubesy na start. Myślę, że zawsze coś. Jeszcze tam Dynamike weźmie trzeciego. Jeszcze tutaj jest czwarty. Kogo tutaj nie ma, więc mogę sobie go wziąć. O nie, no serio. Kurde, Dynamike. Po co się dajesz tak łatwo zabić? No, bez sensu. Nie, dobra, przeżyłem. Jakoś to przeżyłem. Dobra, Dynamike się odradza, więc już jest mi trochę e, lżej, że tak powiem. Okej, e, Piper jeszcze trafiła tą P, P, Pam. I nie umiem się wysłowić. E, Okej, nie chciałbym tutaj zginąć od tej Shelly czy tej Piper. W ogóle po prostu nie chciałbym zginąć, to logiczne. Myślę, że skoczę sobie na tego Colta zaraz. Okej, skaczę. Dobra. I mamy zabity. Super. A mogę poczekać z tymi power cubesami. Weź tamtego, zawsze jeden dla kolegi. Dobra, ładna gierka się zapoda. Ta Piper ma cztery y, power cubesy, to nawet nie tak mało. Zabije mi chyba... Aha. Y, Shelly się im odrodziła, ale coś tak średnio. Y, chyba ogarnia, że się odrodziła. Y, Okej. Jak dla mnie spoko. Poczekam z tymi power cubesami tym razem, bo czemu by nie? Okej, bierz sobie. Yy, I powinno się udać to wygrać. Yy, Okej, jest tutaj Shelly. Zabita jeszcze jest Mortis. No i wygrane. Mamy to siedemset pięć pucharków na kruku. I mamy y, także siedemnaście tysięcy. Żadnego megaboxa może za to nie dostanę, ale jest okej. Nie, nie tu. dziewięć minut już trwa ten odcinek. Nie, no to nieźle. No co to lagi takie dziwne. W ogóle da się teraz tutaj jakoś to przesunąć tak do końca od razu? Czy coś? Nie wiem. Aha, bo tu już jest koniec zresztą. siedemnaście tysięcy pięć.
Spoko. Yy, Brawlbox, może będzie nowy zadymasz. I tak jak myślałem, ja. O, podwaja żetonów, spoko. Fajnie, przyda się. Yy, Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Yy, myślę, że na pewno będzie odcinek zbijania Leona na tysiąc, tak myślę. Nie wiem, czy chyba zrobię z tego po prostu o, e, powtórki wam pokażę, zobaczymy. No, e, ciekawe, czy się uda wbić top jeden w Polsce. Pewnie będzie trudno, ale zobaczymy. Jeszcze jest sześć dni tego sezonu, więc się postaram. Okej, no to dzięki za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, jeśli wam się odcinek spodobał. Pa!